Młodego, część druga. O szkole i o domie.
No matko, znowu tej szkole.
Robię zeszyty do języka polskiego.
<clears throat> Dobrze, już. O matko, co ja tu robię?
I jeszcze będą uwagi. Paweł?
Tak.
Proszę oddaj telefon.
Ale ja nie mam telefonu.
Otwórz zeszyt.
Mm.
I się ucz tych rzeczy.
No dobrze.
W domu. I co, syk? <coughs> I co s- <coughs> I co, synku?
Ej, no jak zawsze. Ej, mamo, ty zachrypłaś.
No, <clears throat> no synku, zachrypłam. Ty tak samo.
Ech, niedługo filmu nie będziemy mogli nagrywali. Ale z tatą?
Tato! O, siema młody. Ja to mam normalny dźwięk. O, mamusia, ty możesz leżeć, a nie chodzić i filmiki nagrywać. No kochanie, masz na pewno rację. Paweł jak będzie filmiki robił, ale nie będę się drzała, bo na jeden filmik już krzyczałam. Więc <coughs> będę miała, jak będę miała normalny dźwięk, to będę krzyczała. Pawełku, co jest nie tak?
No, dostałem uwagę i jedynkę.
A dlaczego?
No, bo grałem na telefonie na pierwszej lekcji i w ogóle nie... I, no, i w ogóle na niektórych lekcjach nie miałem telefonu.
O Jezu, synku. No jestem zachrypnięta, no przepraszam ciebie, a to jest przez zima. O Jezu.
A zrobić jednego kotlecika?
No synku, jak ty pięknie piszesz, no gratulacje, to jest sześć. Dziś, dzisiaj synku to sobie przyklej do zeszyciku. Nie mam niestety kleju, żeby to ci pokazać, synku. Ach, nie wiem, do kiedy to mi przejdzie do ta chrypa. Ale dobrze, dobrze. Synku, ale pamiętaj, do telefonu nie bierz do szkoły. I nie bierz do szkoły telefonu. Wiem, że ja się śmieję, ale... Ale to nie jest się do śmiania. Dzisiaj tą kartkę jak przykleisz, ja ci kupię taki zeszycik, podoba ci się, fajnie, że... I dzisiaj, dzisiaj wy aż tyle pisaliście? No dużo. I dzisiaj sobie, syneczku, yy, tutaj na tej stronie sobie yy, karteczkę sobie, sobie przykleisz z oświadczeniem. Więc doskonale ci nam jazda pasta. Jazda pasta. Ale... I, i jak, jak się wam podoba, zostawcie łapeczkę w górę oraz dzwoneczek, to porozmawiacie ant. Więc zostawcie łapę, dzwona, sub.